Siema, siema, jestem Android P L jeden, czyli mm, no niczym. Czyli jestem Android P L jeden ogólnie. I to jest mój zamek, którego dosłownie przed chwilą zbudowałem. Chciałem się na nim troszkę uporządzić. Więc teraz tak, a co będziemy w tym odcinku robić? Specjalnie zbudowałem zamek, bardzo ochronny. Będziemy walczyć z ognikami. Poczekajcie, jak oni się nazywali? Jeszcze nie wiedziałem. Mm, e, płomyk z płomykami. To sobie dam tutaj. Z płomykami, tak. Więc zanim, więc ja sobie włączę, poczekajcie, ja sobie włączę Game Mode jeden. Kurde, źle mi się pisało. Game Mode jeden. Mm, eh, Game Mode zero. Mm. I tak, tutaj mamy wszystkie rzeczy tutaj. To była wiedźma, tutaj jest creeper, tutaj jest slime, ocelot e, i muchmor, czyli krowa z grzybami na gło-, krowa z grzybami. Teraz tak, e, ja się przygotuję na ten, założę sobie hełm, napierśnik, spodnie i buty. Jeszcze sobie wezmę, tam na górze mam jeszcze specjalne rzeczy. Jeszcze to, to. I mam tyle strzał, nie jestem pewien, czy to wszystko starczy. Taką grupkę. Nie wiem. Ile mogę tego dać? Nieskończoność czy ile? Uj. Jeden jest. Okej. Okay. Mikstura odporność na ogień sobie wypijemy. Odporność na ogień. Mikstura szybkości. Regeneracji. I mikstura siły. Wezmę. Kurde! Game Mode jeden. Muszę sobie to na chwilkę wziąć. I wziąć tego więcej. Cudownie bardzo. sześćdziesiąt cztery się przyda. I teraz wszystkie, teraz Game Mode, szybko zero. I wszystkie.
Um, mam tutaj niewielką sporość. Aż za chwilkę będzie koniec. Jestem pewny. O, jeszcze tutaj mam, o, płomienne różdżka. Mm, o, natychmiast obraź, kurde. Teraz sobie zagrałem obrażenia, nie no. Go, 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 go. Go, muszę sobie... Już nic nie zrobię, muszę sobie zrobić tak. Tam gdzie się schował. Gdzie ty się schowałeś? Oj, kurde, kurde, kurde. Na chwilę muszę się schować do domku, szybko iść do metra. Kurde, bo nie mogę dogonić. Za chwilę wszystko pójdzie na marne, ta cała moja społeczność. Więc ja uciekam, jeszcze poekspimy sobie. Uciekam z domku. Kurde, gdzie jest wejście? Go! Go! Uciekam! Gdzie jest wejście? Więcej ich! Więcej ich trzeba! Wszystkie sześćdziesiąt cztery! Wszystkie sześćdziesiąt cztery, za chwilę mi się kurde skończy wszystko. Będzie źle, będzie źle. Po prostu wszyscy, patrzcie. Apokalipsa po prostu. Nie no, go, trzeba iść do domku szybko, do zamku, jak to się mówi. Dobra, jest wejście. Do zamku. O, że, że, że. Gdzie są? Gdzie są? Muszę wyjść na razie. Muszę wyjść. Wszystko pójdzie na marne. Jeszcze mi się skończy za chwilę. Uj. Uj, uj, uj. Kurde, wznoszą się niepotrzebnie. Przeciwnik nie ma szans, żeby obronić się przed, strza- przed strzałem. Mogę sobie to wszystko. Najlepiej by było, jakbym mógł sobie to wszystko po prostu ulepszyć. Czyli troszkę z tych ekspów ulepszyć rzeczy, no ale na razie się przyjmijmy tym, co jest. A nie tym, co będzie. Kurde, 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 kurde. Uuu. God, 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 god. Chyba już mam nadzieję, że rozwaliłem coś. Coś się rozwaliłem, kurde. Go. Zanim się skończą kurde rzeczy. Mogę tym walić. Mogę szybko. Jest, zabili się. Nawzajem wszyscy się nawzajem zabili. Jeszcze jest najgorsze to, że kurde noc jest. A ja nie mam już więcej rzeczy. Ja mam tylko odporność na ogień. Jeszcze cztery minuty, jeszcze cztery minuty. Go, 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 go. Go. Dobrze, że mam odporność na ogień. Nie dostanę nic.
Tam przy, tutaj creeper wybuchnął. O, dobra, kurde. Ale kurde. Nie widzę nic przez to wszystko, przez ten blask. Jeszcze expy sobie wezmę. Tam nic nie ma. Kurde, już ich mało jest. O kurde. O kurde. Będzie potem poekspić. Dobra, szybko, kurde. Nie, no za chwilę będzie dead. Oczywiście ten, kto chce, może sobie zrobić taki sam domek. Pod koniec właśnie tej wojny z nimi mogę, mogę wam wszystko pokazać w domu oraz zamku moim. Eee, więc możecie sobie odbudować taki sam jak ja. Oczywiście wszystko możecie zrobić jak chcecie z tym domkiem. Akurat nie wiem, czy będzie serwer w ogóle z niego. Dobra, przetrwaliśmy. Przetrwaliśmy przez ten czas. Trzeba teraz iść, zobaczyć, czy nie ma nikogo. Obejść ten domek dookoła. A, daliśmy wszystkie sześćdziesiąt cztery płomyków. Zostało nam jeszcze przez prawie osiem minut. Wszystkie... Przez prawie osiem minut wszystkie dedliśmy. Mam nadzieję, że wszystkie. Jeżeli chcecie zobaczyć jeszcze jednego, no to piszcie w komentarzach, ale mam nadzieję, że nie ma już nigdzie. Dobrze, tak wygląda mój zamek. Tutaj są cele, czyli więzienie. No tak pokazywałam wam już. Tutaj jestem, ja jestem w grupie czerwonych, czyli w redzie, w red. Yy, tam jest wieża na górze, w której sobie właśnie sobie odstawimy ten. I zobaczmy, co ja zdobyłem przez ten czas. Mm, tak. Zostało mi jeszcze tyle strzał. No, zgniłe mięso, oko pająka, butelki, tak. Szlam, to, to i dwadzieścia ognisk płomienne różdżki. O, fuck, dobra. Um, więc to było na tyle z tego odcinka. Subskrybujcie, lajkujcie, piszcie komentarze na temat mojego filmiku. Ogólnie oceniajcie. Narka. Miłego popołudnia, ogólnie dnia. To na razie. Jeszcze mi sprawa została. To to było na tyle z tego odcinka. Subskrybujcie, lajkujcie i piszcie komentarze na, na temat mojego filmiku. Ogólnie oceniajcie i bardzo proszę o, o subskrypcję, czyli o subskrybację. Subskrypcję ogólnie. Pa!